Film rozpoczyna się sceną, w której nasza bohaterka, Lynette, budzi się i słyszy wiadomość głosową od kobiety, która prosi ją o oddzwonienie w sprawie zaległej spłaty kredytu. Jeśli Lynette nie odpowie szybko, sprawa może trafić do zespołu zajmującego się windykacją. Lynette nie odpowiada, tylko budzi swojego starszego brata Kenny'ego, który ma zespół Downa. Budzi też swoją mamę, Doreen, przypominając jej, że mają dzisiaj o 14:30 spotkanie w sprawie podpisania dokumentów dotyczących domu. Przypomina mamie, że jeśli nie zapłacą z góry, zostaną eksmitowani i prosi ją, żeby po drodze zabrała czek. Doreen wydaje się jednak nie przejmować tą sprawą i prawie nie zwraca uwagi na to, co mówi córka. Po przygotowaniu się rodzeństwo opuszcza dom, podekscytowane dzisiejszym ważnym dniem. Lynette jest szczęśliwa, ponieważ gdy tylko nieruchomość zostanie przepisana na ich nazwisko, opieka społeczna nie będzie mogła ponownie odebrać jej Kenny'ego. Niedługo potem Lynette przybywa do pracy w piekarni i zaczyna ją wykonywać, podczas gdy Kenny po prostu na nią czeka. Po południu Lynette idzie na zajęcia na uniwersytecie, ponownie w towarzystwie brata. Kenny mówi jednak, że nauczycielka wygląda jak Hillary Clinton, co powoduje, że oboje zostają wyrzuceni z zajęć. Pomimo tej niepowodzenia Lynette nie pozwala, aby cokolwiek zepsuło jej dzień i pozostaje podekscytowana, ponieważ dzisiaj otrzymają dom. Następnie rodzeństwo udaje się na spotkanie z obecnym właścicielem domu, Davidem i jego prawnikiem. Okazuje się, że ze względu na dobre relacje swojego ojca z rodziną Lynette, David udzielił im kilku przedłużeń, a nawet specjalnej ceny. Następnie wyjaśnia, że Doreen również musi podpisać dokumenty dotyczące kredytu i prosi ją, aby zrobiła to szybko, ponieważ się spieszy. Lynette zapewnia go, że jej mama wkrótce przyjedzie i natychmiast do niej dzwoni. Ku jej zaskoczeniu, Doreen odpowiada, że nie może przyjechać, nie podając żadnego powodu, po czym nagle rozłącza się. W rezultacie zaniepokojona Lynette wraca do domu z bratem i zaczyna panikować. Wkrótce potem przybywa również Doreen, a Lynette jest zszokowana, widząc, że jej mama kupiła nowy samochód. Jest jeszcze bardziej oburzona, gdy dowiaduje się, że Doreen zapłaciła za samochód 25 tysięcy dolarów, które miały być zaliczką na dom. Doreen twierdzi jednak, że to i tak jej pieniądze i że ma prawo robić, co chce, po całym życiu ciężkiej pracy. Lynette zaczyna panikować, zdając sobie sprawę, że wkrótce staną się bezdomni, a Kenny zostanie im odebrany. Twierdzi, że nadal mogą naprawić sytuację, ponieważ uzyskała od Davida przedłużenie terminu do jutra. Doreen argumentuje jednak, że dom i tak jest do niczego i odmawia zwrotu samochodu. Lynette w desperacji próbuje wyrwać kluczyki z rąk Doreen, ale ta ją powstrzymuje i postanawia zabrać Kenny'ego na przejażdżkę nowym samochodem. Widząc to, zrozpaczona Lynette przysięga, że sama znajdzie 25 tysięcy dolarów, ale jej mama nie przejmuje się tym i odjeżdża. Około 18:12 Lynette przybywa do swojej drugiej pracy, gdzie pracuje jako barmanka. Następnie dzwoni do Davida, aby przeprosić za dzisiejsze wydarzenia i błaga o przedłużenie terminu o jeden dzień. Niestety, tym razem odmawia współpracy i oświadcza, że jeśli do jutra do godziny 9 nie zapłaci 25 tysięcy dolarów, straci dom.
W desperacji Lynette dzwoni do mężczyzny o imieniu Scott i prosi o spotkanie w ich zwykłym miejscu, na co on się zgadza. O 19:14 Lynette przybywa przed ekskluzywny budynek, szybko zmienia ubranie i nakłada makijaż, po czym wchodzi do środka. Spotyka się ze Scottem i wkrótce staje się jasne, że ona jest w rzeczywistości prostytutką, a on jednym z jej klientów. Scott zastanawia się, dlaczego zadzwoniła tak nagle, ale Lynette nerwowo wyjaśnia swoją tragiczną sytuację i błaga go, aby pożyczył jej pilnie 25 tysięcy dolarów. Po usłyszeniu tego Scott wybucha szyderczym śmiechem i mówi jej, że jej osobiste problemy nic dla niego nie znaczą. Mówi, że ją lubi i dobrze się razem bawią, ale nie chce niczego więcej. Lynette ogarnia fala przytłaczającej rozpaczy, ale mimo to zgadza się z nim przespać w nadziei, że dostanie przynajmniej trochę pieniędzy. Oboje udają się więc do pokoju hotelowego i zbliżają się do siebie. Po wszystkim Scott płaci jej 1000 dolarów, czyli dwukrotnie więcej niż zwykle, i wychodzi. Lynette szybko zauważa jednak, że zostawił kluczyki do samochodu i wpada na pewien pomysł. Szybko schodzi na dół, wsiada do jego Mercedesa i odjeżdża. Lynette otrzymuje wiadomość głosową od Scotta, który pyta, czy widziała jego kluczyki do samochodu, ale ona ignoruje go. Niedługo potem porzuca Mercedesa w spokojnej części miasta i wraca do hotelu, aby odebrać swój samochód. Lynette otrzymuje kolejną wiadomość głosową od Scotta, który tym razem jest bardzo zły. Wie, że ukradła jego samochód i żąda, aby natychmiast do niego zadzwoniła, ale ona ponownie go ignoruje. Około godziny 21:24 Lynette przybywa do mieszkania swojej starej przyjaciółki Glorii, która również jest prostytutką. Gloria mieszka w luksusowym apartamencie i wydaje się czerpać korzyści z bycia kochanką bogatego mężczyzny. Przygotowuje się do wyjazdu, więc Lynette nie traci czasu i przedstawia jej swoją desperacką sytuację. Pilnie prosi o 3000 dolarów, które Gloria jest jej winna za wykupienie jej z więzienia 6 miesięcy temu. Gloria twierdzi jednak, że nie ma takich pieniędzy, a nawet oskarża Lynette o odebranie jej Scotta, co sprawia, że ich długi się wyrównują. Lynette nie zgadza się jednak na odmowę i wyjaśnia, że federalni mogą zabrać Kenny'ego, jeśli stracą dom. Po długich namowach Gloria w końcu odczuwa przebłysk współczucia i wyjmuje 500 dolarów z cyfrowego sejfu swojego chłopaka. Wyjaśnia, że jej chłopak dosłownie zlikwidowałby ją, gdyby dowiedział się, że ukradła pieniądze. Lynette z zaskoczeniem je przyjmuje i pyta, czy może zostać na kilka minut. Gloria bez wahania zgadza się i przed opuszczeniem mieszkania wręcza jej klucze, aby mogła je zamknąć. Jednak gdy tylko Gloria wychodzi, Lynette podchodzi do sejfu i próbuje go otworzyć, wpisując losowe kody, ale bezskutecznie. Około godziny 22:16 Lynette dociera pod bar, w którym pracuje, i podchodzi do swojego współpracownika, Kobiego, który właśnie skończył swoją zmianę. Lynette wyjaśnia, że dawno temu schowała pieniądze w sejfie, ale teraz zapomniała kod i 3 razy wprowadziła zły kod, co spowodowało zablokowanie sejfu.
Pyta, czy może jej pomóc, ponieważ pilnie potrzebuje pieniędzy tej nocy. Kogi zastanawia się, dlaczego przyszła do niego, więc Lynette nerwowo wyjawia, że jej szef poinformował ją o jego podejrzanej przeszłości. Kogi czuje się urażony i uważa całą sytuację za podejrzaną, więc odmawia i odchodzi. Lynette ponownie go zatrzymuje i oferuje $200 za wykonanie zadania. Po usłyszeniu tego Cody zastanawia się przez chwilę i ostatecznie zgadza się pomóc, ale tylko pod warunkiem, że otrzyma $400. Wkrótce potem oboje docierają do mieszkania Glorii, gdzie Lynette pokazuje Kobiemu cyfrowy sejf. Nie wierzy, że mieszka w tak luksusowym miejscu i że sejf należy do niej. Kogi naciska ją, aby była szczera, ale Lynette w końcu wyznaje mu, że to sejf chłopaka jej przyjaciółki. Kogi zaczyna się wahać, czy jej pomóc, ale kiedy Lynette wyjaśnia, że chodzi o jej rodzinę i opowiada, jak bardzo jest zdesperowana, niechętnie zgadza się. Kogi wyjaśnia, że jedynym sposobem na otwarcie tego typu sejfu jest wywiercenie go, ale nie mogą tego zrobić tutaj, ponieważ spowodowałoby to zbyt duży hałas. Mówi, że skontaktuje się ze swoimi znajomymi, a także prosi $800 za wykonanie zadania, na co Lynette zgadza się. Około godziny 23:24 zakrywają sejf kilkoma przedmiotami gospodarstwa domowego, aby go ukryć, i ostrożnie wynoszą go z budynku. Niedługo potem docierają do domu, gdzie spotykają podejrzanego przyjaciela Kogiego, Drew, oraz jego uzależnionego od narkotyków brata, Karla. Drew uważa całą sytuację za podejrzaną i domaga się informacji o zawartości sejfu, więc Lynette odpowiada, że są to tylko pieniądze. Drew próbuje następnie otworzyć sejf za pomocą wiertarki, ale okazuje się to znacznie trudniejsze, niż się spodziewał. W końcu ucieka się do użycia młotka i udaje mu się rozbić sejf. Jednak Drew szeroko otwiera oczy ze zdziwienia, gdy widzi, że w sejfie znajdują się nie tylko pieniądze, ale także narkotyki i kilka zegarków Rolex. W tym momencie zdaje sobie sprawę, że sejf nie należy do Lynette i wyrzuca Kogiemu, że wpakował go w kłopoty. Lynette żąda pieniędzy, ale Drew odmawia i szarpie ją za szyję, domagając się całej prawdy. Przerażona kobieta w końcu wyjawia, że sejf należy do bogatego chłopaka jej przyjaciółki. Widząc jej sytuację, Cody interweniuje i wdaje się w intensywną walkę z Drew. W chaosie Lynette udaje się włożyć wszystkie pieniądze i narkotyki do swojej torby. Karl próbuje ją powstrzymać, ale ona uderza go ciężkim przedmiotem i pozostawia go leżącego na ziemi, rannego. Drew rzuca się, aby pomóc bratu, dając Lynette szansę na ucieczkę z domu. Chwilę później Cody podjeżdża do niej samochodem i oboje natychmiast odjeżdżają, zanim Drew zdąży ich dogonić. Niedługo potem zatrzymują się na poboczu drogi, gdzie Lynette informuje Kogiego, że chłopak jej przyjaciółki jest politykiem, więc prawdopodobnie nie zgłosi ich z powodu narkotyków. Następnie liczy pieniądze z sejfu i stwierdza, że jest ich łącznie 19 tysięcy dolarów, co oznacza, że nadal brakuje jej 4 tysięcy dolarów. Pyta więc Kogiego, czy ktoś jest zainteresowany zakupem Mercedesa i wyjawia, że należy on do innego mężczyzny. Ponieważ jest to samochód żony tego mężczyzny, prawdopodobnie nie zgłosi kradzieży, bo w przeciwnym razie będzie musiał jej wyjaśnić, kto go ukradł. Słysząc to, Cody twierdzi, że jest gotów dać jej 4000 dolarów, jeśli Mercedes jest prawdziwy. Lynette wątpi jednak, że ma on takie pieniądze i prosi go, aby najpierw pokazał gotówkę.
W tym momencie Lynette otrzymuje wściekłą wiadomość głosową od swojej mamy, która jest zła, że Kenny nadal przebywa w domu sąsiadów. Okazuje się, że Lynette miała go odebrać, ponieważ Doreen jest w tym czasie w pracy. O 1:15 w nocy pędzi więc po brata i przeprasza sąsiada, tłumacząc, że miała niezwykle pracowity dzień w pracy. Następnie Lynette przedstawia brata Cody'emu i cała trójka wyrusza razem. Zatrzymują się przed domem Cody'ego, który szybko wchodzi do środka i wraca z gotówką. To w końcu przekonuje Lynette, więc prowadzi go do miejsca, w którym wcześniej porzuciła Mercedesa. Niestety, widząc samochód, Cody nagle ujawnia swoje prawdziwe oblicze, oświadczając, że nie zamierza płacić 4000 dolarów za skradzionego Mercedesa, który może przysporzyć mu tylko kłopotów. Zwraca uwagę, że Lynette nie dała mu nawet obiecanych 800 dolarów za to, przez co przeszli. Dowiadujemy się również, że Cody w rzeczywistości nie ma 4000 dolarów, a pieniądze, które jej pokazał, są fałszywe. Teraz żąda połowy skradzionych pieniędzy, których Lynette oczywiście nie chce mu dać, ponieważ potrzebuje ich na dom. To rozwściecza Cody'ego, który rzuca się na nią, aby zabrać torbę, podczas gdy Kenny zaczyna panikować i krzyczeć na tylnym siedzeniu. W końcu Kogi, który jest znacznie silniejszy, wyrywa Lynette torbę i zaczyna odchodzić. Jednak w przypływie desperacji i wściekłości Lynette uderza samochodem w Cody'ego. Kogi zostaje poważnie ranny, więc Lynette podbiega do niego i chwyta torbę pełną pieniędzy. Pomimo tego, co się stało, czuje się źle z powodu mężczyzny, który jej pomógł, więc rzuca mu kluczyk do Mercedesa i odjeżdża z bratem. Około godziny 2:58 rano rodzeństwo jedzie w nowe miejsce, gdzie Lynette spotyka starszego mężczyznę o imieniu Tommy. Pokazuje mu torbę pełną narkotyków na sprzedaż, a Tommy zaprasza ich do środka. Kiedy sprawdza narkotyki, wychodzi na jaw szokująca prawda. Lynette była w związku z tym starszym mężczyzną, kiedy miała zaledwie 16 lat. Okazało się jednak, że był on alfonsem i zmuszał ją do sypiania z innymi mężczyznami, aby zarabiać dla siebie pieniądze. Lynette nadal jest pełna gniewu i urazy, ale Tommy próbuje się usprawiedliwić, mówiąc, że zrobił to, co musiał. Następnie Tommy wyjawia, że nie ma gotówki, aby zapłacić za narkotyki, więc Lynette prosi go, aby skontaktował ją z innym nabywcą. Starzec rozmawia z kimś i informuje Lynette, że facet o imieniu Blake jest skłonny je kupić i podaje jej jego adres. Dodaje jednak, że zapłaci tylko 3000 dolarów, ale Lynette nie ma wyboru i musi się zgodzić, ponieważ to lepsze niż nic. Kiedy Lynette wychodzi, Tommy ostrzega ją, żeby nigdy więcej nie wracała, ale ona odpowiada mu, że nie może udawać, jakby ich przeszłość nigdy nie miała miejsca. O 3:42 nad ranem Lynette wyrusza na spotkanie z Blake'iem i wkrótce dociera do domu w eleganckiej dzielnicy. Rodzeństwo wchodzi do środka i uderza ich migające światła i dziki chaos ogromnej imprezy rave. Lynette szybko odnajduje Blake'a i udaje się do jego biura, aby dokonać transakcji, podczas gdy Kenny czeka na zewnątrz w drzwiach. Kiedy zostają sami, Blake próbuje zachowywać się przyjaźnie i proponuje jej drinka, ale Lynette nie ma na to czasu i odmawia. Przekazuje mu narkotyki, ale Blake daje jej tylko 2000 dolarów.
Lynette oczywiście odmawia, ponieważ jest to znacznie mniej niż uzgodniona kwota i prosi zamiast tego o 4000 dolarów. Słysząc to, Blake wyciąga 4000 dolarów, ale szybko zmienia temat rozmowy, ujawniając, że Tommy opowiedział mu o tym, jak dzika była kiedyś Lynette. Pyta, czy nadal jest dzika, a kiedy Lynette domaga się swoich pieniędzy, rzuca je wszystkie na podłogę, aby zaznaczyć swoją dominację. Biedna kobieta jest zmuszona podnosić każdy banknot po kolei, podczas gdy Blake patrzy na to z okrutną przyjemnością. Po zebraniu wszystkich pieniędzy próbuje odejść, ale Blake staje jej na drodze i próbuje ją dotknąć, co doprowadza Lynette do szału. Wybucha całkowitym załamaniem nerwowym i zaczyna krzyczeć, a jej umysł zalewają wspomnienia z czasów, kiedy Tommy sprzedawał ją klientom. Przebiegły Blake wykorzystuje tę sytuację i podchodzi, aby ją pocieszyć, ale wkrótce próbuje zbliżyć się do niej intymnie. Lynette jednak odmawia i rozbija mu butelkę o głowę. Pośpiesznie opuszcza pokój, ale ze zdziwieniem odkrywa, że Kenny zniknął. O 4:38 nad ranem Lynette przybywa na imprezę, desperacko szukając swojego brata, ale wkrótce pojawia się zakrwawiony Blake i informuje swoich ludzi, że dziewczyna zaatakowała go i ukradła jego pieniądze. Mężczyźni łapią ją i kładą na szklanym stole, skąd obserwuje Kenny'ego przetrzymywanego przez tłum. Wkrótce szkło pęka, raniąc Lynette i pozostawiając kilka odłamków w jej plecach. Pomimo ogromnego bólu podchodzi do brata i ostatecznie oboje docierają do samochodu i odjeżdżają. W tym momencie Lynette jest całkowicie wstrząśnięta terrorem i chaosem nocnej męki. Około godziny 5:23 nad ranem rodzeństwo wraca do domu, a Lynette wysyła brata do łóżka. Następnie zaczyna liczyć wszystkie pieniądze, gdy pojawia się Doreen i widzi jej zakrwawioną postać. Lynette wyjaśnia, jak spędziła całą noc, zbierając pieniądze na dom i błaga matkę, aby poszła z nią i podpisała umowę pożyczki. Jednak gdy Doreen zaczyna wyciągać odłamki z pleców, szokująco wyjawia, jak bardzo nienawidzi tego domu i chce go spalić, ponieważ jest pełen złych wspomnień. Wtedy Lynette zdaje sobie sprawę, że jej matka nigdy nie miała zamiaru kupować tego domu, ale milczała, podczas gdy ona przez cały ten czas zmagała się z trudnościami. Doreen potwierdza to, wyjaśniając, że milczała, ponieważ nie chciała, aby Lynette krzyczała i reagowała zbyt emocjonalnie. Po wysłuchaniu tego wszystkiego zrozpaczona Lynette postanawia zabrać Kenny'ego, ale Doreen twierdzi, że jej brat się jej boi i pyta, gdzie zabrała go zeszłej nocy. Lynette chce walczyć o prawo do opieki nad dzieckiem, ale Doreen zwraca uwagę, że to ona jest matką Kenny'ego i opiekowała się nim jeszcze przed narodzinami Lynette. Przypomina jej również, że to ona opiekowała się Kennym na pełny etat, kiedy Lynette uciekła z domu w wieku 16 lat, aby być z Tomim. To głęboko rani Lynette, która nie może uwierzyć, że jej matka próbuje ją obwiniać za to, że w wieku 16 lat została ofiarą handlu ludźmi, podczas gdy powinna była być przy niej. Nawet w tym momencie Doreen nadal nie dba o uczucia córki i twierdzi, że Lynette jest odpowiedzialna za swoje decyzje. Doreen wyjawia również, że już zaplanowała, że w przyszłym tygodniu wraz z Kennym wprowadzą się do przyjaciela. Słysząc to, biedna Lynette traci wszelką nadzieję i w stanie całkowitego załamania udaje się do swojego pokoju. Jakby tego było mało, otrzymuje wiadomość głosową od Davida, który przeprasza ją, ponieważ zmienił zdanie i przyjął wyższą ofertę od innego nabywcy.
Lynette jest zdruzgotana, gdy uświadamia sobie, że wszystkie poświęcenia, wszystkie chwile przemocy i upokorzenia, które znosiła, poszły na marne. Jakiś czas później Lynette pakuje swoje rzeczy, aby wyjechać i po raz ostatni zwraca się do swojego brata. Mówi mu, że wyjedzie na jakiś czas, ale obiecuje, że wróci, kiedy tylko będzie to możliwe i że będzie go kochać w każdej chwili. Kenny zapewnia ją, że jest jej starszym bratem i zrobi wszystko, aby ją chronić. Po tym szczerym pożegnaniu Lynette opuszcza dom, zostawiając dwie koperty, jedną zaadresowaną do swojej mamy, a drugą do Glorii. W liście pisze do matki, że poprzedniej nocy walczyła o swoją rodzinę w jedyny sposób, jaki znała. Dziękuję jej za to, że powiedziała jej to, co potrzebowała usłyszeć, i stwierdza, że nadszedł czas, aby walczyć o siebie. Film kończy się sceną, w której Lynette w końcu decyduje się żyć dla siebie i uwalnia się od ciężaru utrzymywania rodziny w ryzach. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.